Pamiątkę. A pan będę...
To trzeba wylegitymować tego pana. Co to jest? Jak agresywny?
Co to jest kręcenie bez pytania? Co pan kręci?
Co kręci?
No pan kręci.
Kręcę, ja mam pozwolenie.
Jakie pozwolenie?
Normalnie.
Przechodzę, a pan kręci?
Tak. Mam pozwolenie. Mam pozwolenie, wyobraża sobie pan. Agresywnym nie należy być.
Ale to jest prywatna sprawa moja.
Ja do pana nic nie mam.
Ale mnie pan nagrywa przy okazji.
Ale pana nie nagrywam, bo pan nie, nie... A nawet to musi pan się liczyć, że jak pan przychodzi na demonstrację, że pana może ktoś nagrać.
Tak, ale nie...
No widzi pan.
To wyjedź w L G B T tak.
Drogi panie, proszę mi nie świecić w twarz.
Bezosobowo.
Po dziesięć tysięcy złotych Wałęsa powiedział, należy wam się.
Ile człowieku dostajesz emerytury?
Ja?
Że kocham rodaków.
No.
tysiąc trzysta złotych.
Ale a skąd pan jest?
Ale no, pan spytam, to niech pan zobaczy, po ile oni dostają miesięcznie.
Kto?
Dziesięć razy tyle dostają miesięcznie, co pan emerytury.
Proszę pana, ja swoją emeryturę wypracowałem, czterdzieści osiem lat ZUS, a że panu obcięli Z S B, to nie moja wina.
I pan przychodzi, walczy o nie. No. No dobrze, no. Ja nie jestem z T V N-u.
No a skąd?
Ja nie jestem z T V N. Mam niezależną stację telewizyjną.
Pytam.
Polska niezależna stacja telewizyjna.
Nikt mi niczego nie zapłaci.
Agencja Kultas, tak?
Nie, ale proszę mnie nie dotykać, ani głaskać, ale proszę mnie nie dotykać, droga pani.
I, i za tego rządów ja rok czasu nie mogę zarejestrować telewizji, bo mi nie chcą.
Ale to jest molestowanie, to jest molestowanie, proszę mnie nie dotykać.
No to jadź do Moskwy.
Co? O, cześć.
Czuję się molestowany, proszę odejść ode mnie.
A to nie, a tam to, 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 to nie, nie co?
Proszę odejść ode mnie, droga pani.
Ale krzyczałem ten, w ten sposób, dzień dobry mnie puścili. Jak mówiłem przepraszam, to ni chuja.
Proszę odejść ode mnie, proszę pana.
A jak mówiłem dzień dobry, to mnie puszczali, nawet się uśmiechali.
No tak.
Podoba mi się to.
No.
Jest to niebezpieczne, ale podoba mi się to.
No tak, tak.
Bo to jest, dziwię się tym ludziom, że...
To jest psychiatryk, to jest psychiatryk. Przecież to jest...
Drogi panie.
Dziadek.
To, to jest własność tego pana i nie możemy jej
Dziadek,
A kto to zrobił tym razem?
odbierać.
odważny, odwa... o ten pan, ten.
Ale kto to zerwał tym razem?
Odważny człowiek, ten pan.
Tak? No to łobuz. Pan jest strasznym chuliganem.
No.
Pan jest strasznym chuliganem. A gdybym ja się tak zachował? Pan chodzi z transparentami i widzę pana bardzo często w Śródmieściu. Gdybym ja panu coś takiego zrobił, jakby mnie pan tak nazwał? Jakby mnie pan nazwał?
Jest panu wstyd
Jakby mnie pan nazwał? Ale jakby mnie pan nazwał?
Ale czego jest wstyd?
Dlatego, że my, nikt od nas nie przychodzi i nie
I...
Ubecką wstyd.
Ale
Rzucił
zaprasza wam.
ja dam pani tylko prostą rzecz.
się pan na mnie, ale gdybym ja coś takiego zrobił z pańskimi transparentami, a widzę pana często w
Ile pani ma emerytury na miesiąc?
Wystarczająco dużo.
Śródmieściu, drogi panie, tak,
Tak. A oni mają na miesiąc?
Ile mam emerytury?
oczywiście,
No.
Prawie sześć tysięcy i odpierdol się.
to nazwałby mnie pan
No i dobrze.
No i odpierdol.
bandziorem.
Oni mają
Pan ma najwięcej.
Proszę tego więcej nie robić.
dziesięciokrotnie więcej.
Martwi o emerytury.
Pani za rok nie ma tyle, co oni za miesiąc.
Się nie martwi o emerytury
Co?
Oj, ma pan rację.
innych.
Tak, no też mówię, nie?
Bo ta baba z wiadomości tam pod sto tysięcy
W ramach zmartwienia pan przychodzi
A
miesięcznie wy...
z tymi gwiazdkami.
pani się cieszy,
Pan
wytargała.
że panią...
przychodzi z tymi gwiazdkami w ramach zmartwienia o innych.
Ale ja nie chodzę z gwiazdkami.
Panie, to jest wstyd i hańba, co
Ja nie chodzę z gwiazdkami.
Ja potrafię w każdym miejscu się znaleźć. Tylko daję wam prosty przykład. Pani za rok nie ma tyle, co oni za miesiąc. Oni walczą o to, żeby pani dalej miała tyle ma, ale oni mają więcej.
A ci ludzie, ci ludzie, którzy teraz weszli, to ile mają na miesiąc?
Proszę?
Ile mają na miesiąc?
Kto?
Ci, którzy teraz będą rządzić, ile mają?
No to będzie, ktoś musi rządzić.
To
Ja w swoich audycjach mówiłem, nie głosuję na żadną z opcji, bo i jedni i drudzy są siebie warci. I to wychodzi, i to jest.
Ale dlaczego pan tu jest?
No ludzie nie chcą wybierać tych trzeciego. Tak naprawdę w parlamencie naszym nikogo nie można, bo nikt nie jest godzien zaufania.
No to trzeba kogoś z zagranicy poprosić.
Nie z zagranicy.
No to kogo? No to nie ci, nie ci, to kto?
Można z Polski, ale jest tak zrobione. Nie będę panu tłumaczył, bo to jest długi czas tłumaczenia tego, dlaczego tak jest.
A ja wiem, bo ja jestem ten, któremu się nie da wytłumaczyć, bo jestem ten głupszy, gorszy.
Aha, no dobrze.
No ja
No, no nie.
Byli z
wiem o tym.
Nie, ja nie
Polski, to
Na tym telewizja
mówię.
dlatego w ramach
polega, no.
Nie, ja nie mówię o tym. No.
Ściągnijcie to świństwo, co tu
Ale to nie jeśli za pani przeszkadza.
przeszkadza mi.
Ale czy mnie na przykład nie przeszkadza?
A panu nie przeszkadza?
Mi nie przeszkadzają wasze hasła, mi nie przeszkadzają ich hasła.
Mnie panu przeszkadza takie, a tamte hasła były dobre, chamskie?
A co to jest w ogóle za hasło? Może pan przytoczyć?
Chamskie hasła.
Nie wiem, bo ja to nie, nie znam, to gwiazdki, gwiazdki.
No, a pan nie wie. Ciekawe, no nie wie pan, nie wie. To skąd się pan tu wziął?
Nie wiem. No ja przyszedłem po prostu sfilmować, poznać panią.
Z księżyca, z księżyca pan spadł? Tak, tak.
Bardzo mi miło. Jak pani ma na imię?
Mnie też, a mnie nie, a mnie tak w ogóle.
Pani Ania pewnie.
Nie, nie Ania.
Nie? To pani pewnie Bożenka.
Nie, nie, to nieważne jak mam na
No.
Panie, ja jestem chłopak z Żoliborza, z Tucholskiej.
imię.
Aha, no, dobra.
Czyli sąsiad Kaczyńskiego.
No. No to już wie pan, no to już każdy ma swoją ocenę sprawy, no.
Szewcu, do zobaczenia wieczorem.
No. No y, aha, bo ja też się urywam, bo powiem szczerze, tak.
Też, tak? Może na Wilczą pójdziesz.
Teraz?
Teraz.
Ja mam w stacji sierżant Sławomir Wilczyński.
Dobrze, ale skąd? Z jakiej stacji?
No, no bo się pani mówię. Mam na internecie, jak pani wdrukuje sierżant Sławomir
Na YouTubie, no. Na YouTube.
Sierżant?
Wilczyńska, Wilczyński, to pani wy, wyskoczy, razem pisane.
Bez spacji.
Tak.
Sierżant, czyli jaki sierżant?
Ja proszę panią od roku czasu nie mogę zarejestrować telewizji, bo właśnie tacy pisowcy rządzą i nie chcą takich na przykład jak ja.
No to te, ale teraz pana zarejestrują pewnie, tak?
Nie wiem, nie wiem.
Panie, od dzisiaj to już rządzi kto inny.
No, no to pana zarejestrują, będzie pan szczęśliwy wreszcie.
No jeszcze nie wiem, zobaczymy. No wtedy może tak.
Tak.
Ludzie, ale wy nie rozumiecie, że cały czas rządzą ci sami.
No tak. Tak.
Jacy ci sami.
Ci sami, cały
No ci sami.
No a tak było źle panu?
czas. To są ci sami, to są ci
Ci sami.
No,
sami, to są ci sami.
Tylko inaczej się nazywają.
nie ci sami, tylko się tak.
Tylko się tylko nazwy zmieniają.
To nie są ci sami.
Ci sami.
Ale wy nie protestujecie przeciw temu.
Panie kolego, pan mówi, że pan nie może, nie
Co?
My protestujemy przeciw temu.
ma pan na kogo głosować, a ja nie chcę.
No dobrze, dobrze, no dobrze.
I temu, i tamtemu.
No, pan mówi, a jak się panu podoba, że się, proszę pana, z Pierdla jedzie do Brukseli na stanowisko? Podoba się to panu?
No na pewno jest to źle. Ale ja nie mam na to wpływu.
No ale to jest druga sprawa, no tylko, że ja mówię, że pan w, ta,
Ale, ale nie ma pan wpływu, ale może, ale
Na nikogo.
w takim kraju pan żyje.
Bo wiedziałem, co będzie. I sami wiecie, jak jest. Jeśli umiecie ocenić, to wiecie.
A pan się zastanawia, że pan jest dureń.
No każdy po części to jest i mądry, i dureń.
Nie, nie, nie.
<laughs> Podoba mi się to.
To super.
Nie, fajnie. Fajni są ludzie, no wiesz, no trudno, no, no, no manipulowanie.
No przecież no, zmanipulowani są.
No.
No.
Telewizja mówi prawdę i koniec.
No, telewizja to jest największy, największy wynalazek, yy, nawet przewyższający bombę atomową.
I wszyscy kurwa słuchając to, to. Tak. Można z ludziom wszystko wmówić.
Wszystko.
Oni jakby kurczę zaczęli lansować, że jestem najmądrzejszy, to by kurczę przyszli i mówili, że najmądrzejszy. Czy ty, czy ja, czy to.
Tak. No jasne.
Dziwię się tym ludziom, no ale no cóż można, no. Wlazłem tam do środka, prawie byłem w środku.
No i co?
No ale się nie, nie, no kurwa, nie mogłem słuchać tych tekstów.
No tak.
Co oni tam przemawiali ci.
No nie, nie dało się wytrzymać.
Nie no. Ale wpuścili mnie.
No.
Tam był już taki kurwa ścisk, że na chama. Ja mówię, dzień dobry. To mnie wpuścili. Jak przepraszam, nie chuja. Jak było przepraszam, to nie. Dzień dobry. Oglądali się, dzień dobry i wpuszczali mnie. No dobra, to kończymy relację. Miło było. Poznaliśmy dużo ciekawych osób o, w ogromnym spektrum spojrzenia.
Tak jest.
No, telewizja jest tak, ten wielki gmach, tu mądrość się wykluwa, ale może kurwa przestanie się wykluwać ta i zacznie inna, trochę mądrzejsza, no bo na razie to, to był teatrzyk, ale zawsze będzie teatrzyk.
Całe spektrum.
Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam jeszcze.